Dzień dobry, Justyna Urbaniec. Zapraszam do obejrzenia ostatnich w tym roku grudniowych wiadomości telewizji Skarbimierz TV. Wspólna zabawa i szczytny cel w wiadomościach o balu charytatywnym. Nowy system grzewczy byłej szkoły rolniczej w Żłobiźnie. Mikołajki w Skarbimierzu oraz relacja zabawy w Pawłowie. A na koniec powiemy o wizycie Rzecznika Praw Dziecka w Skarbimierzu. Blisko 80 osób wzięło udział w wyjątkowym balu charytatywnym, który odbył się w Skarbimierzu Osiedlu podczas zabawy andrzejkowej. Dochód z imprezy jest przeznaczony na leczenie pana Zbigniewa Kędry, który walczy z chorobą nowotworową. Więcej w relacji naszych reporterów.
Muzyka, taniec i mile spędzony czas. Z pozoru tradycyjne Andrzejki, jednak w tej zabawie chodziło o coś więcej.
Idea jest taka, przy okazji zabawy staramy się, aby właściwie wszystko, co jest związane z dochodem z tej zabawy, poszło na cel leczenia pana Zbyszka Kędry.
Od kilkunastu miesięcy pan Zbyszek zmaga się z chorobą nowotworową, której skuteczne leczenie wymaga innej kuracji niż przewiduje i zapewnia publiczna służba zdrowia.
Córka znalazła w internecie, że jest taki lek, bo na raka kości chemioterapia nie działa. Ona działa na raka prostaty, a w kościach on się dalej rozwija. I w Stanach Zjednoczonych znalazła lek, no ale niestety nie jest on refundowany i trzeba to... Jedna dawka kosztuje 18 tysięcy, a przy męża chorobie, bo ona jest dość już zaawansowana, trzeba co najmniej 6 dawek. I dlatego zaczęłyśmy walczyć.
W tej walce rodzina państwa Kędrów nie jest osamotniona.
Jesteśmy już za akcjami tego typu. Na Święto Niepodległości w kościele zbierano na ten cel pieniążki. Wiem, że i gmina wspomaga. Był pracownikiem gminy również jakiś czas temu.
Pomagać można na różne sposoby.
To nasze muffinki, nasze wypieki, które są robione specjalnie dla pana Zbyszka. No i kto będzie miał ochotę na muffinkę, oczywiście do skarbonki wrzuci jakieś tam groszy, bo to jest wszystko właśnie, aby tylko Zbyszek nam wyzdrowiał.
Warto pomagać, bo człowiek kiedyś w życiu też będzie potrzebował pomocy. A jak ktoś pomoże komuś, to ten drugi pomoże następnemu, a ten jeszcze następnemu. I także takie koło się zwiąże i wtedy człowiek się inaczej czuje. Tak jakby na duszy było lżej. Ach, zrobiłem ten dobry obowiązek, bo naprawdę potrzebuję.
Na Facebooku działa grupa prowadzona przez córkę pana Zbigniewa, na której prowadzone są aukcje, z których dochód przekazany jest na rzecz leczenia mieszkańca naszej gminy. Link do strony prezentujemy w opisie.
Za nami Mikołajki, wyjątkowy czas, kiedy każda pociecha, jeśli jest grzeczna, może otrzymać prezent. W Skarbimierzu Osiedlu 6 grudnia zorganizowano na tę okazję wielkie rozświetlenie przy choince oraz zabawę mikołajkową.
Grudniowe dni są wypełnione magią, która sprawia, że ten czas jest wyjątkowy. Wie o tym każdy z nas, ale najlepiej mówią o tym najmłodsi.
Inne dni w roku są takie zwyczajne i prawie ciągle się nic nie dzieje, a jak nadchodzą święta, to jest zupełnie inaczej.
Je się razem z rodziną kolację, siedzi przy wspólnym stole. U mnie jemy 12 potraw. Śpiewamy kolendy, przystroja się choinkę, różne potrawy się przygotowuje. Pieczemy pierniki też.
A kim dla dzieci jest święty Mikołaj?
Święty Mikołaj to osoba, która przynosi prezenty grzecznym dzieciom na całym świecie.
Ma czerwoną czapkę, pompon biały, broda też biała, a ubranie czerwone.
Pani Mikołaj prowadzi różne taneczne atrakcje, no i Mikołaj właśnie rozdaje prezenty.
Było lepienie łańcucha na czas, tańce, śpiew i dekorowanie pierniczków. Dzieci dostały także gorącą czekoladę, aby mogły się rozgrzać po rozświetleniu choinki.
Co roku przychodzimy, jest bardzo dużo atrakcji, zjeżdżalnie. Dzieci są bardzo zadowolone, także tylko trochę się boją Mikołaja.
Atrakcje są bardzo fajne. Dużo dzieci skacze na dmuchanej zjeżdżalni. Fajna impreza. Bardzo udany dzień. Fajnie!
Jedzie święty. Ma prezenty, renifery ciągną sanie. Z Mikołajem.
Prezenty są motywacją dzieci, aby być grzecznym i czynić dobre uczynki przez cały rok. Dorośli zaś ze świętami mają pewne skojarzenia.
Z radością dzieci po prostu przede wszystkim.
12 potraw, prezenty pod choinką, pasterka z dobrą atmosferą, ciepłą, z dzieciństwem.
Święta Bożego Narodzenia to magiczny czas. Pamiętajmy jednak, aby czynić wszystkie dni w roku wyjątkowymi, nie tylko te grudniowe.
Kolejnego dnia, 7 grudnia, Mikołaj zawitał także do dzieci w sołectwach. W wielu miejscach naszej gminy odbyły się niezapomniane spotkania ze świętym Mikołajem. Byliśmy na jednym z takich spotkań w Pawłowie.
Pawłów odwiedził pewien pan w czerwonym stroju z długą siwą brodą, który przyjechał na wielkich saniach prosto z Laponii. Od dawien dawna święty Mikołaj każdego szóstego dnia grudnia przynosi grzecznym dzieciom prezenty.
Taką kolorowankę, że na niej był renifery i bałwanek.
A mi się podobał ostatnio taki fajny, świecący globus. Auto tytanowego ninja i podniebnego rekina. Ja dostałam od Mikołaja elektryczną temperówkę, elektryczną szczoteczkę do zębów i nowe mazaki i zegar sówki zielonej.
Dostałem od Mikołaja Lego, czekoladę i dwa batony.
Takie klocki Lego, w których jest taki diabelski młyn.
Choć świętego można spotkać też pod mniejszą postacią, na przykład dzieciaków, które z wielką przyjemnością obdarowują swoich bliskich laurkami czy drobnymi upominkami.
Podstawiłem babci dwie czekoladki, jedną dla babci, jedną dla dziadka. Babcia uwierzyła, że to Mikołaj.
Dużo czekoladek im kupiłam i tam jeszcze drobne upominki.
Małe i duże prezenty cieszą wszystkie dzieci pod postacią zabawek, gier czy tabletów. Największą radość daje jednak bliska osoba. Julka najlepiej wspomina prezent w postaci swojego brata i to jego w tym roku obdarowuje własnoręcznym prezentem.
Zrobię dla niego książeczkę.
Oprócz Mikołaja można było również spotkać panią Mikołajową i elfy. Dzieci wraz z rodzicami wzięły udział w wielu zabawach i konkursach zorganizowanych przez Seletynki.
Jeszcze kilka miesięcy temu ogrzewanie w budynku szkoły rolniczej w Żłobiźnie było przestarzałe i niebezpieczne. Od tego miesiąca ma się to zmienić. Kosztem ponad 200 tysięcy złotych wybudowano bowiem kotłownię gazową. Teraz ogrzewanie w budynku będzie tańsze, czystsze i bezpieczniejsze.
Przy budynku byłej szkoły rolniczej w Żłobiźnie powstała nowa kotłownia gazowa, która będzie dostarczać ciepło do mieszkań komunalnych, hali sportowej oraz gminnej biblioteki.
Konieczność była, bo dotychczasowa kotłownia już miała swoje lata, najlepsze za sobą tak naprawdę. Dodatkowo jednak ten opał węglowy stwarza więcej problemów. Tu jest kotłownia gazowa, więc na pewno po pierwsze ekologia, po drugie jednak też i w pewnym sensie wygoda.
Obsługa poprzedniego systemu grzewczego była bardziej skomplikowana i mniej bezpieczna.
No a tam to było, no, trzeba było pilnować non stop. Jak Polacy, tak trzeba było, no bo tam było na miał, na węgiel, to trzeba było więcej pilnować. A tutaj wszystko są zawory poustawiane, wszystko zrobione. Jest komputer, pod komputer nastawiony.
Teraz pan Kazimierz może zająć się innymi zadaniami konserwatorskimi, bowiem urządzenie jest samowystarczalne.
Przyjść, popatrzeć trzeba na wodę, to najważniejsza woda tu jest. No i temperatura to już jest ustawiona, tam już się nic nie rusza.
Cały czas. Bo to jak na tamty, no to się przyszło, spadło, no to trzeba było ustawić. Zawsze przyjść rano, wieczorem zajrzeć, wystarczy.
Gmina Skarbimierz kilka lat temu pozyskała obiekt byłej szkoły rolniczej z powiatu brzeskiego. Teraz obiekt służy jako ośrodek kultury i spotkań mieszkańców sołectwa.
Wykorzystujemy tą salę na wszelkie premiery, występy naszych dzieci. Natomiast pamiętajmy, że hala sportowa jest w użytku dosyć, dosyć mocno. Tu mieszkańcy Żłobizny korzystają praktycznie codziennie wieczorami, wcześniej seniorzy, wcześniej dzieci. Przede wszystkim mamy tu biuro Gminnej Biblioteki Publicznej. Pan wójt nam te budynki dał w bezpłatne zarządzanie, więc w jakiś sposób staramy się to, przede wszystkim, żeby nie następowała dalsza dekapitalizacja tych budynków.
53-letni obiekt nie był jeszcze gruntownie modernizowany. W tym roku został złożony wniosek o dofinansowanie przebudowy budynku biblioteki, a z początkiem nowego roku zostanie złożony wniosek o termomodernizację sali sportowej.
Na koniec tych wiadomości wracamy do spotkania, jakie miało miejsce w połowie listopada w Skarbimierzu Osiedlu.
15 listopada gmina Skarbimierz zorganizowała spotkanie z Anną Czerwińską-Rydel, która jest autorką wielu książek dla dzieci, a zarazem ekspertem od praw dziecka. W tym dniu odbyły się dwa spotkania, pierwsze z dziećmi ze szkoły podstawowej, na którym autorka głównie opowiadała o tym, jak tworzy się książki biograficzne dla najmłodszych. Z kolei drugie spotkanie odbyło się z gimnazjalistami i było równie ciekawe.
To spotkanie dzisiejsze dotyczyło właściwie jednego z praw, a mianowicie prawa dziecka do informacji, do wiedzy i do zapoznawania, poznawania różnych nowych dziedzin, nowych sfer.
Nie podlega dyskusji, że prawa dziecka są ważne i zawsze powinno się je respektować. A jakie zdanie na ten temat ma młodzież, czy znają swoje prawa i jak je rozumieją?
Powiedz mi, jakie ty znasz prawa dziecka?
Prawo do nauki i prawo do ochrony własnego mienia.
Mhm, jeszcze jakieś?
Nie.
A jak rozumiesz te dwa, które wymieniłaś?
No, prawo do nauki, że mamy obowiązek się uczyć, chodzić do szkoły i
Mhm, a drugie?
Że nie ma nas nikt prawa obrażać.
Prawo do wiedzy, do zadawania pytań. I to na tyle.
Mamy prawo powiedzieć to na jakiś temat. Mamy nikt nie ma prawa nas bić. Mamy prawo też do prywatności własnej.
Konwencja o prawach dziecka zawiera 54 artykuły, ale czy spośród nich możemy wybrać ten jeden, najważniejszy i najbardziej istotny?
Wszystkie są ważne i jedno dopełnia drugie.
Ważne, żeby wiedzieć, że często ludzie mylą, często ludzie mówią, że człowiek ma prawo do godności, więc tutaj właśnie zawsze pan rzecznik bardzo podkreśla i to jest istotne, że człowiek nie ma prawa do godności, tylko człowiek ma godność. I to nie jest coś, do czego się ma prawo, tylko coś, co się ma i co się ma już w momencie urodzenia, każdy człowiek. Więc ta godność jest czymś najważniejszym i z tej godności wynikają najróżniejsze prawa.
Ogólnopolski Dzień Praw Dziecka został ustanowiony zaledwie rok temu. Jest to młode święto, które, jak mamy nadzieję, będzie nadal kontynuowane z takim zaangażowaniem oraz rozpowszechniane wśród dzieci i młodzieży, bo jak widać po spotkaniu w Skarbimierzu, pytań i wątpliwości dotyczących tego tematu jest jeszcze mnóstwo.
Przez rok funkcjonowania naszej telewizji zanotowaliśmy ponad 30 tysięcy wyświetleń na kanale YouTube. W imieniu całej załogi Skarbimierz TV dziękuję za to, że jesteście z nami i co miesiąc oglądacie nasze wiadomości. Na nadchodzący czas Bożego Narodzenia życzę wszystkim wesołych świąt. Do zobaczenia w nowym roku.